Rano, gdy otworzę oczy, lubię medytować o czymś. Leżę sobie w takim stanie, aż ktoś krzyknie na śniadanie. Rano, gdy otworzę oczy, lubię medytować o czymś. Leżę sobie w takim stanie, aż ktoś krzyknie na śniadanie. Może mnie nie zauważy, nie rozpozna mojej twarzy.
Siemano gitaro, słuchajcie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj będziemy grali sobie na koncie gitara. Wbiliście mi ponad siedemdziesiąt dziewięć wyświetleń właśnie em, w tamtym filmie, także obietnica to obietnica. Słuchajcie, my bierzemy sobie najmniej pucharków i weźmiemy sobie, hmm, kogo by tu sobie wziąć? Albo nie wiecie co, weźmiemy sobie Surge'a. Tylko sobie go ulepszymy,
Podstawówka zakończona, życie mnie już nie pokona.
żebyśmy mieli pyk idealnie.
Stary pyta, kim zostanę, a ja tempo Chce mi życie dać na tacy, bym do nocy siedział w pracy, a mnie woła połonina, galop konia i dziewczyna.
Ok, i sobie kupimy o dwa albo jeden razie gadżet ten i lecimy.
Rano, gdy otworzę oczy, medytować o czymś, leżę sobie w takim stanie, aż ktoś krzyknie.
Zaraz weźmiemy sobie, albo dobra, dzisiaj będziemy sobie grać w właśnie trecetach i zobaczymy, jak nam pójdzie.
Rano, gdy otworzę oczy, lubię medytować o czymś, leżę sobie w takim stanie, aż ktoś krzyknie na śniadanie.
Oczywiście zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał i kanał Marcel Gitara, bo ciągle mamy dwanaście tysięcy pięćset, a chciałbym, żebyśmy do końca września dobili trzynaście tysięcy.
A dziewczyna też nie jedna, raz bogata, a raz biedna, świat otworem dla mnie stanie, ale którym jest pytanie?
Także zróbmy to. A my tu działamy.
Życie wciąż nam lata kradnie, wkrótce starość mnie dopadnie, przyjdzie nagle z bólem krzyża, gdy się osiemnastka zbliża.
Pyk, dobra. Albo nie, wiecie co, w sumie dzisiaj zagramy na solo, tylko muszę najpierw wygrać to, żebyśmy, ojejku, dopiero mieć, mieli...
Ja chcę jeszcze pożyć trochę, jakoś z życia mieć radochę, unieść w górę obie dłonie, krzyknąć, że planeta płonie.
Ała, ała, ała. Dobra, ja zginąłem niestety.
Może siądę w kawiarence, filiżankę wezmę w ręce, a za oknem niechaj gładko płynie życie krytą żabką.
Dobra. To lecimy tu, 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 tu. Ojej.
Rano, gdy otworzę oczy, lubię medytować o czymś, leżę sobie w takim stanie, aż ktoś krzyknie na śniadanie.
Teraz tak, my musimy to o tak zrobić. Pięknie. Dobra. Dobra, słuchajcie, zmieniłem jednak na solo i y, gramy, dokupiłem też gadżet.
Rano, gdy otworzę oczy, lubię medytować o czymś, leżę sobie w takim stanie, aż ktoś krzyknie na śniadanie.
I zobaczymy, jak teraz będziemy śmigać. Słuchajcie, e, spokojnie, jeżeli wyczekujecie na nową nutę, to spokojnie, bo będzie naprawdę dowalona, bo szykujemy naprawdę mega fajną nutę.
Może mnie nie zauważy, nie rozpozna mojej twarzy, albo lepiej mrugnie do mnie, powie: lubię cię ogromnie. W jednej chwili zwróci lata, młode serce mi połata, przyjaciele w szkolnych ławkach, świat znów będzie jak zabawka, a wieczorem sen głęboki, w nim księżniczki same smoki, stary zamek gdzieś w oddali, koniec życie w okno wali.
Tylko musicie jeszcze poczekać troszeczkę, bo wiecie, muszę jeszcze doćwiczyć trochę tą piosenkę, oczywiście ją nagrać. Także kilka, a jeszcze trochę czasu e, musicie na nią poczekać. Nie będę wam mówić, ile zajmie mi to, bo nie wiem.
Bo no, za sześć dni zaczyna się szkoła, więc nie wiem, ile mi czasu zajmie, ale spróbuję jak najszybciej to zrobić, słuchajcie. Aha, nie wiem czemu ulta użyłem, ale dobra. Pyk, pyk. Także słuchajcie, mamy to, pierwsza runda na solo wygrana. Lecimy w takim razie dalej. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Yy, słuchajcie, jak wam mijają ostatnie dni wakacji? Mi fajnie, ale no smutno mi jest, że, że ten, że po prostu ojej, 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 oj. Dobra, zostawiłem mu mega mało H P, a on teraz ucieka. Gdzie on, gdzie on ucieka? Chodź tutaj, gościu. Dobra, jak to jest już ten, to patrzcie, co ja teraz zrobię. On musi się zająć tym. A ja teraz to tak zrobię. Pyk, pyk. Ojejku, chociaż to nie chciałem aż tak zrobić. Pięknie, dobra. Wygraliśmy. Łatwo tym Surge'em idzie. Dobra. Teraz skorzystamy z teleportu. Czyż to był chyba błąd? Albo i nie, dobra. Mamy już przyszykowany ult, więc jak tylko będzie coś, yy, na czym powinienem użyć, to wtedy to zrobimy na przykład teraz. Oła. No chyba to nie był dobry moment. Ajdź. Pierwsza przegrana, ale spokojnie. Lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, lecimy w takim razie dalej. Musiałem na chwilę przerwać, ale zaczynamy troszeczkę od początku tą małą falę pucharową, bo na razie wbiliśmy tylko sześćdziesiąt cztery pucharki. Ojej, tu jest Pam. Dobra. Pum, pam. Sram! Aha, okej. Dobra. To lecimy. Pyk, pyk, pyk. Słuchajcie, jeżeli pod tym filmem będzie e, pięćdziesiąt wyświetleń, będzie wtedy kolejny film właśnie z Brawl Stars na tym kanale. Bo wracam, widzicie, wracam e, właśnie na ten kanał. Także E, mam nadzieję, że cieszycie się, że wracam z powrotem na ten kanał. Chcę zobaczyć, ile was jest, więc mo- jeżeli możecie, to postawcie też lajka e, i napiszcie w komentarzu, jak wam mijają ostatnie dni wakacji.
I głupie serce chwycił szpony lęk. Podeszłaś drżącym głosem, mówiąc, że też zawsze chciałaś poznać mnie, mnie, mnie.
Tak, pięknie. Dobra. To kolejne dziesięć pucharków wbita.
Było jeszcze raz,
Kolejna runda. Także wbijajcie też do sklepu na Marcel Gitara Shop na Facebooku, bo mega fajne gadżety. Też pracujemy nad nowymi produktami, bo przez dwa miesiące nie było nowych produktów, także no fajnie byłoby, gdybyście coś zamówili jeszcze przed rokiem szkolnym właśnie w moim sklepie. Naprawdę bym był zadowolony i bardzo bym był wdzięczny, gdybyście to zrobili. Okej. Bo nie dość, że dostajecie mega fajnej jakości te produkty, a naprawdę są mega dobre i jakości, bo ja codziennie prawie chodzę w nich i się one nie niszczą. To jeszcze w dodatku, słuchajcie, yy, dostajecie dużo fajnych gratisów, no bo słuchajcie, zdjęcie z autografem i dwie darmowe wlepy, także uh, a czasami są e, dropy limitowane. No i z tych dropów to jeszcze dostajecie jeden fajny gadżet za darmo, czyli tak naprawdę w limitowanych dropach to e, macie z trzy darmowe rzeczy, a w normalnych zakupach no to dwie, także serio polecam zamawiać w Marcel Gitara Shop na Facebooku, a my zabiliśmy tutaj właśnie gościa. Super, mamy kolejne wbite pucharki, lecimy. Patrzcie, słuchajcie, co się teraz dzieje. Pyk, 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 siup. Ojej, siup. Idealnie, dobra, ja pierdzielę. Prawie bym zginął. Ale dobra, słuchajcie, nie możemy tak ryzykować. Aha. To fajnie, nie ryzykujemy, no naprawdę, widzowie.
Na tym kanale, gdzie daję blogi i opisuję życiowe drogi.
Ej, ale czy ten gościu w ogóle zabrał? Nie zabrał w ogóle nic z tej skrzynki.
Ktoś z was, kochani, dodał mi suba.
Boże święty.
Sami widzicie, sprawa jest gruba.
Dobra, chodź tu. Pyk, pięknie.
Dziś pięćset subów woła z YouTube'a, że mnie lubicie, że nam się uda.
Moje parcube są nasze, tylko widzowie, tak, pamiętajcie. I wbijajcie też do klubu, glu, klubu Granda dwa Brawl Stars.
Marcel Gitara Team dzisiaj brzmi dumnie. Wy chcecie wiedzieć, co słychać u mnie.
Lećmy po więcej, drodzy widzowie.
Jest naprawdę fajna atmosfera i ja później będę o, oczyszczać ten klub czasami, ale wbijajcie, bo e, no chciałbym, żebyśmy w końcu wbili do jakiejś fajnej topki klubowej, także bez twojej pomocy to się nie uda.
Pomysłów wiele mam jeszcze w głowie. Te pięćset subów, które wbiliście, to jest początek, to młode liście takiej ekipy, którą jesteśmy. Nikt nie pokona, tak głoszą wieści.
Dobra, trzy osoby e, już pozostały, w tym my.
Podziękowanie w formie piosenki. Prosto od serca dziś płyną dźwięki.
Pyk, dobra, już dwie, mamy wielkie starcie teraz tutaj Leon i pyk.
Mam lat piętnaście oraz marzenia, więc wam zapewniam wielkie wrażenia.
Świetnie, nagrało się to, nagrało, świetnie, mamy to.
Mój główny kanał Marcel Gitara też was zaprasza, tam też jest sprawa.
Plus kolejne, mamy sto trzynaście już pucharków na Surge'u.
dwanaście kilo subów wklepane, a tutaj pięćset jest pokonane.
Ej, widzowie, szkoda, że ja tego wam nie nagrałem, bo miałem akurat pauzę. Jak kurde, ja zabiłem tego Mortisa, serio, to było przepiękne.
Muszę już kończyć, czas na kolację. Laski czekają, idą wakacje.
Ale dobra, lecimy, mamy starcie solo już kolejne.
Nisko się kłaniam, bijąc pokłony i was pozdrawiam, kochane ziomy.
Zobaczymy, ile tych pucharków uda nam się dzisiaj wbić i w ogóle zobaczymy, kiedy ten film wleci. Ojejku, o niech to dobra, przegraliśmy. E, minus jeden, mamy, słuchajcie, sto trzydzieści cztery pucharki, lecimy, spróbujemy dwieście nawet wbić. Dobra, tutaj mamy tego El Primo, tylko nam trochę laguje. Oj, ojej, dobra, mamy to. Uff, dobra, super. Dobra, teraz tak, tutaj musimy tą Jessie, pyk, wyjaśnić teraz tą Pamkę. Albo ona wyjaśniła nas, bo mamy, on ma dziewięć, ale dobra, mamy plus osiem, sto trzydzieści dwa pucharki, let's go. Słuchajcie, to jest już ostatnia runda już w tym filmie, więc mam nadzieję, że zrobimy ją najlepiej, albo i nie. Dobra, przegraliśmy niestety, ale dobra, mamy sto trzydzieści jeden pucharków i w tym momencie wychodzimy. Proszę, żeby nam pokazało, ile mamy. Jak to się pięknie, ale chyba już nie. Chyba już się nam to nie pokaże. Dlaczego one są takie długie? O kurde, dobra. Czarci ból. Tak? Chyba to tak się to czyta. I słuchajcie, w tym momencie mamy to plus sześćdziesiąt siedem. Ej, dwa tysiące pięćset. Ej, nie, czekaj. dwa tysiące pięćset to jest tysiąc dziewięćset. Ej, nie, robimy to, słuchajcie, musimy to dzisiaj zrobić. Nie ma bota. Nie, nie odpuścimy. Mamy, mamy trzech zadymiarzy. Więc let's go, widzowie, robimy to. Widzieliście, ile nam brakowało? Słuchajcie, nie, my to musimy dzisiaj zrobić. Pięknie.
Wygrana. Lecimy po dwieście, dzisiaj spróbujemy. Dobra, słuchajcie. Lecimy dalej, mamy trzy klejnoty i mamy ulta. E, tutaj gadżet nam się załaduje za osiem sekund, będziemy mieć pełny. E, dobra, damy radę, tu jest... Czemu ja to zrobiłem? Czemu ja nie mogłem wy... wy ten... Dobra, mamy kolejną szansę, widzowie. Dobra. Surge na Surge'a. Wow, dobra, ja tu sobie poczekam teraz. Tak śmiesz się? A teraz ci będzie do śmiechu? No nie. Chyba ci nie będzie. Dobra, chodź tu, Edgar. Wyjaśniamy cię. Ez, mamy to. Łatwo. Kolejne sto pięćdziesiąt trzy teraz już. Dobra. Czterech pozostałych zadymiarzy. Dawajcie, robimy to. My to musimy, my musimy dzisiaj, słuchajcie, wygrać. My musimy, widzowie, dzisiaj to zrobić. Dobra, przegrana, ale wiadomo, przecież on miał dziesięć, więc dobra, mamy sto sześćdziesiąt dwa. Słuchajcie, jeżeli teraz przegramy, to wychodzimy i sprawdzamy, ile mamy pucharków. Dobra. Więc e, zobaczymy. Ale jeżeli nie przegramy, no to lecimy dalej. Oczywiste to jest słuszna e, zasada. Dobra. Mamy wszystko naładowane na fulla. Dobra, sześciu tutaj mamy. Tu jest Edgar i Colt. Piękne, ej, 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 mega ładne to było. No ale przegraliśmy, porażka. Piąte miejsce plus dwa pucharki, wychodzimy. Boże, ja nienawidzę, jak to mi się włącza ciągle. Ej, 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 ej. My zaraz będziemy to mieli. Musimy, dobra, wbijmy te dwieście. Dobra. E, to jest druga runda, bo w pierwszej wygraliśmy dziesięć. O kurde, tu jest... Uuu, on ma cztery, ja też mam cztery, słuchajcie, ale... O kurde, on ma już pięć, dobra. E, to mi się wydaje, że ten El Primo będzie łatwy. Ile on ma? Kurde, nie zwróciłem uwagi, ile on ma, bo nie widziałem. I tu jest problem, ale chyba on nie ma ulta. Tylko że z tej strony to też ktoś strzelał. Kurde, ja muszę ulta na razie sobie doładować. Jezus Maria, jaki debil. On przegrał to.
Patrzcie. Dobra, niech on se sam to. Patrzcie, no ja mu tutaj nie pozwalam dojść, bo teraz tak. Dobra, mamy dwóch zadymiarzy. Colt versus versus my.
Noc cicha, spokojna, a w sercu jest płomień.
Dobra, on ma pum, pum, aj.
Twe słowa padają jak deszcz na me dłonie. Sam nie wiem, gdzie dalej prowadzi ten szlak, bo miłość to dziwna jest gra.
Dobra, mamy to sto osiemdziesiąt trzy. Dobra. Boże.
Noc cicha, spokojna, a sen nie nadchodzi.
Dobra, lecimy. Go, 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 go.
Już gwiazdy spadają, poranek się rodzi.
Tutaj mamy dwójkę. Ojej, o nie, o nie, o nie, o nie. Przypał.
Inaczej to wszystko widziałem we snach, bo miłość to dziwna jest gra.
Ajdź. Dobra, ale czy w tym momencie sto osiemdziesiąt siedem plus dwadzieścia trzy mamy to, dobra, odbieramy i zobaczcie, co się teraz stanie.
Wiesz co, obiecaj mi, że kiedyś, kiedyś, jeśli będziemy razem, to kupimy sobie psa, z którym będziemy chodzili na spacery w świetle księżyca.
O kurde, legendarny, uwaga. Aj.
Okay.
Gwiezdna moc, ale dobra. A, myślałem, że...
Widzisz, no widzisz, jaki jesteś, wszystko psujesz.
Dobra.
Okay.
Okej, <laughs> słuchajcie. To co, słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Zostawcie lajka, zasubskryb-, A, bójcie ten kanał, czekajcie. Tu my mamy jeszcze w karneciku.
Brak reguł, brak zasad, instrukcji obsługi.
Ale i tak nic tutaj nie dało.
Raz dobre nie sprawdzi się już po raz drugi.
Także do zobaczenia.